Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojej kuchni ze szczyptą motywacji. Pomyślałem, że dzisiaj Was zabiorę w miejsce, w które będzie zachód słońca. Zapraszam Was na wysoki most. Zobaczycie, co mam w okolicy. Będę Wam starał się pokazywać tutaj różne miejsca, jakie mam. Oglądajcie i za chwilę zobaczycie, jak będziemy wysoko. Więc zobaczcie, jakie tutaj domy fajne mają. Tutaj z drugiej tak naprawdę jest i to jest fajne połączenie, bo mi te domy stare, nowe, ale też ważne jest to, że nie budują wysokich i naprawdę bardzo fajnie to wygląda, więc zobaczcie, jaka jest cisza. Jest godzina prawie 20, a zobaczcie, jak jest cicho. Zaraz Wam pokażę, jak będzie tutaj zachód słońca. Miasteczko jest samowystarczalne, jest sklep spożywczy i jest tutaj bardzo dużo fajnych rzeczy, więc za chwilę dalej Wam będę pokazywał. Tutaj mamy urząd, ten urząd jest na ileś wiosek. No i co, idziemy dalej, zaraz zobaczycie ten most. Tutaj mamy hotel, więc jeżeli chcielibyście przyjechać, piszcie, wyślę Wam link, jaki to jest hotel. Tutaj zobaczcie, już jest zachód słońca, zaraz tam dotrzemy. O, chyba 8 już, bo biją dzwony. Zobaczcie, jakie widoki. Dla takich widoków właśnie warto żyć. Idźcie za mną, udostępniajcie, subskrybujcie kanał i zobaczycie, będę Wam pokazywał fajne rzeczy. Patrzcie i podziwiajcie. Tutaj mamy kościół, tutaj mamy przystanek autobusowy, pętlę. No tutaj, co mówiłem, ten hotel trzygwiazdkowy. O, zobaczcie, już właśnie słońce tak świeci, więc zaraz idziemy na zachód. Z wysokości będziemy widzieć zachód słońca. Więc pamiętajcie, warto spełniać swoje cele, marzenia i warto, żebyście przeżywali właśnie te chwile, te momenty, a nie tylko biegli. Spacer, piękne widoki, wyjdźcie w lesie, tam gdzie jesteście, cieszcie się tym, co macie, pamiętajcie. Bo jeżeli będziecie widzieć inne rzeczy, jak nie będziecie się cieszyć z małych rzeczy, to duże was tym bardziej nie będą cieszyć. Cieszcie się tym, co macie. Ja się cieszę tymi widokami, które tutaj mam, tą naturą i to mi dodaje powera do tego, żeby jeszcze być walczyć o swoje.
Tutaj macie pełno takich miejsc, gdzie możecie sobie się napić wody. Chce wam się pić, pijecie. A my dalej idziemy na most. Zapraszam wam, chodźcie, tutaj akurat robią nam centralne będzie ogrzewanie, już prawie zrobili. Teraz jest ogólnie na olej, na drewno ogrzewanie. Już jest zrobione. W tym roku ma podobno być, więc zobaczymy, czy będzie centralne na całą wioskę. No a my idziemy na zachód słońca. Jest most przed nami, więc za chwilę zobaczycie, jak będziemy wysoko. Więc tu już prawie dochodzimy do mostu. Teraz godzina 20. Mamy 19 stopni. Tutaj też są pokazane i hotele, i rzeczy. Tutaj właśnie tym szliśmy tym momentem, tym miejscem tutaj. Jeżeli byście byli na przykład i czegoś nie będziecie wiedzieć, możecie tutaj sobie podejść i wszystko ogólnie płatne jest. Zaraz wam powiem ile, ale chyba około 5 franków. Ja akurat, że mieszkam tutaj, więc mam za darmo to. Idziemy, idziemy na ten nasz zachód słońca. Więc zaraz wam powiem, kasa jest tutaj. Oj, nawet widzicie, jest, dzieci są gratis. Od 16 roku życia jest 8 franków. Zobaczcie te widoki tutaj. Zaraz dojdziemy później do tablicy informacyjnej, więc wam wszystko powiem. W dół jest po prostu ten wąwóz chyba był z tego, co mi wiadomo, to był po prostu woda, tak go wyrzeźbiła. Bardzo dużo, bardzo dużo tutaj turystów przyjeżdża. Naprawdę warto, warto nawet sobie tu przyjechać. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, pytajcie w komentarzach, ja wam postaram się wam odpowiedzieć, więc na te zachody słońca polecam, polecam w tym miejscu. Jest mega. Jest wodospad, nie widać go może, ale po prostu go słychać. Warto dla tego zachodu słońca tutaj. Z drugiej strony góry.
Jest księżyc, są góry, jest woda, jest zachód słońca, więc mega. Idziemy dalej. Jeżeli macie lęk wysokości, nie spojrzycie w dół, bo pod nami są dziurki, więc będzie wszystko widać. Ale mam nadzieję, że wy dacie radę. Ja daję radę, ja też mam lęk wysokości, ale daję jakoś radę. Tutaj cała ta miejscowość, też fajnie ją widać. Idziemy, idziemy dalej. Więc wam też wyprawy tutaj będę pokazywał. Więc piękny zachód słońca. Więc tutaj wam widzicie w okolicy, mogę sobie wieczorem wyjść, zrobić sobie spacer na zachód słońca, wyciszyć się trochę i się cieszyć tą chwilą, tym momentem. Kanał też jest po to, żeby was motywować, fajne rzeczy robić, fajne smaki, różne dania, ale też jest po to, żebyście osiągali swoje cele, swoje marzenia, nie bali się i szli do przodu. I wyjdźcie, ja idę, ja teraz idę tyłem. No, ale idziemy, idziemy, zaraz dojdziemy do tabliczki. Wam wszystko powiem. Zobaczcie, patrzymy tutaj na zachód słońca. Tu jest jezioro. Zobaczcie, ktoś motorówką sobie płynie. Subskrybujcie kanał i będę fajnych wam bardzo dużo rzeczy. Mam dużo fajnych pomysłów. Będziemy tutaj robić. Długi, długi jest ten most. Zaraz wam powiem, jaką ma długość. Ale no, fajny taki spacer sobie zrobić. Tutaj w ogóle jest takie świeże powietrze, jeszcze słychać tutaj ten wodospad, może go będzie widać właśnie, zaraz wam go tutaj pokażę. Mega to wszystko tutaj wygląda. Ta panorama, zobaczcie tam z drugiej strony. Idziemy coraz dalej i widać jeszcze góry. Góry, jeszcze fajnie to ośnieżone wszystko. A my idziemy dalej. No nie wiem, mi się wydaje, że około 100 metrów to spokojnie ma nawet, może nawet ze 150 tutaj ten most długości. Sądzę, że z kilometr, no może kilometr to nie, może z 900-800 metrów ma wysokości. Ale bardzo fajne, tam zobaczcie, są ścieżki też. Później sobie zrobimy w którymś odcinku wyprawy. Może bliżej wodospadu jakoś się dotrze.
No ale miejsce jest cudowne. Najważniejsze, że jest cisza, spokój i czysta głowa. Więc patrzcie, zachód słońca jest, jezioro jest, góry są. Czego tu chcieć więcej, tak? Mam nadzieję, kanał się rozwija, jest nas coraz więcej, zaraz będzie nas ze 100 tysięcy, bo już nie wiem, który to już kiedy wjedzie ten odcinek, ale mam nadzieję, że zaraz będzie nas ze 100 tysięcy subskrybentów. Zapraszam Was tutaj. Most ma długości 340 metrów. Szerokość ma 1,20 m, wysokość ma 180. Jest dokładnie 782 metry nad poziomem morza. Naprawdę mega. Tutaj jak go robili, też jest pokazane. Jeżeli będziecie, zapraszam Was. Tutaj może wy widzicie, mniej więcej policzyli, że 102 tony. Może tak jakby udźwignąć. No, a w którymś odcinku ja Wam też tutaj zrobimy całą objazdówkę i pokażę Wam miejsca na takie warte obejrzenia naokoło Thunersee. Zapraszam Was do następnego odcinka, do subskrypcji kanału. Dajcie łapkę w górę, żeby algorytm nas wyżej niósł. No i co, udostępniajcie, tak? Zapraszam też do innych odcinków, do gotowania. No i co, życzę Wam dużo zdrowia, radości, szczęścia dla Was, dla Waszej rodziny, dla najbliższych. Ja idę w drugą stronę, jeszcze zrobię sobie spacer. Mam nadzieję, że podoba Wam się ta seria, którą będę dla Was nagrywał. Jeżeli chcielibyście, żebym coś jeszcze dla Was nagrał, piszcie w komentarzach. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze pokażę Wam to wszystko, co tutaj to jest. Do zobaczenia. Wy działajcie, ja działam. Mam nadzieję, że Wy też macie takie widoki albo dążycie do takich widoków, więc do zobaczenia, trzymajcie się, hej! A tu dla Was jeszcze robię taką dogrywkę, więc chciałem Wam pokazać drugą stronę, więc odcinek się nie kończy, tylko dopiero będzie się może nie i zaczynał, tak więc.
Patrzcie sobie tutaj. Fajnie jest jeszcze ten, jak jest zachód słońca, te słońce odbija na górach, zobaczcie, na śniegu. Słońce jeszcze. Tam z drugiej strony jest zachód słońca już. Już słońce się schowało za górami, ale tam odbija, jeszcze jest słońce i odbija od gór, więc fajny widok. Więc trzeba się cieszyć z tych małych rzeczy, które macie. No więc widzicie, miał się zakończyć, ale jeszcze mówię, nagramy kawałek. Więc do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!